A, co chciałem powiedzieć. Spływajcie. Siemka. Nawet się wyspałem. Dzisiaj jest przedostatni dzień sierpnia. Całkiem ciepło w nocy było. dwadzieścia jeden stopni. Szósta rano. Namiot mam jeszcze mokry. Ale słońce już wychodzi zza drzew. Wiecie co? Spływam stąd. Zaraz dogoni mnie chłopak w czerwonym kajaku. Krzysiek chyba ma na imię. I mówi, że płynie do Gdańska. Trochę płytko. Tak jest dosyć często tutaj. Trzeba wtedy płytę maszyna środka kłaść do przodu. Wtedy daje radę. A nie jest łatwo, bo z tyłu są dwa akumulatory. One troszkę zmieniają środek ciążenia. W przypadku jest z tyłu. Ale już widać taką granicę, za którą zaczyna się głębsza woda. No i będę mógł się wsunąć do pontonu i płynąć. Do Wisły zostało jeszcze jakieś osiem kilometrów. Do Wisły zostało już naprawdę kilka kilometrów. San jest tutaj szeroki. Gdzieniegdzie są łachy, na których na jednej z nich parkowałem dzisiaj.
Jest godzina dziesiąta. Mamy pełne słońce i nie ma żadnej chmurki. Akumulatory się ładują. Jest do dzieła. Myślę, że tak za dwie godziny powinien być, nawet szybciej, może za godzinkę, już przy ujściu Sanu do Wisły. Koniec. Tu kończy się San. I zaczyna się Wisła. Widzicie to? Z daleka bardzo to niepozornie wyglądało. To, co za tym krzaczkiem z prawej strony, to właśnie San. Wisła, udało się. Jest spokojna bardzo. Lekki wiaterek w, w twarz, ale można płynąć do góry. Nie ma problemu. Za mną, z tyłu Wisła. Jesteśmy właśnie w miejscu, w którym San wpada do królowej polskich rzek. <laughs> Ha, udało się. Bardzo malownicze miejsce, fajne. To w tym miejscu między Wisłą a Sanem w czasie potopu szwedzkiego Karol Gustaw został zapędzony w kozi róg. Nie mógł stąd wyjść, chociaż udało się mu nocą czmychnąć. Być może losy potopu szwedzkiego odwróciłyby się, gdyby dopadnięto króla Gustawa Karola. Właśnie tutaj. Właśnie tu, gdzie patrzę. Płynę do góry. Płynę do Sandomierza. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Chyba lewa strona jest lepsza, bo coś mnie znosi. I teraz ponton zmierza do Sandomierza. Nie jest łatwo pod górkę, ciężko to idzie. Ale idziemy. Z drugim akumulatorem. O, tak to wygląda. Elektrownia. Oznakowanie na Wiśle jest dosyć prymitywne.
Biała tyczka i tyczka ciemna z gniazdem na górze. Co to, co to oznacza, dowiemy się dopiero wpływając do Sandomierza, do portu. Pewnie ktoś nam to wytłumaczy. Natomiast ta nawigacja oczywiście jest skuteczna, dlatego że kiedy pływają tędy na przykład do Omegi, no to nawigują na te patyki i dzięki temu nie rozwalają sobie żaglówki. W przypadku pontonu ta nawigacja nie ma wielkiego znaczenia. Większe znaczenie jest, ma to, w którym miejscu jest słabszy nurt i czy łódka płynie, bo płyniemy pod prąd. No i udaje się. Udaje się, płyniemy pod prąd i za następnym zakrętem, jeżeli uda się go przepłynąć, będą ostrogi, będzie można między tymi ostrogami sobie się przesmyknąć i w zasadzie powinno, e, powinien na widoku pojawić się Sandomierz. Płynę. To jest most kolejowy przed, przed Sandomierzem. A płynąc Wisłą w dół za Sandomierzem tak naprawdę. Stoję na Wiśle. No stoję po prostu tu. Jest takie miejsce, gdzie można sobie stać. A pół kroku dalej to bardzo charakterystyczne jest i dla Wisły, i dla Sanu. Właściwie pewnie dla wszystkich rzek. Tak się rozglądam, żeby mi potem nie uciekł. E, jest taki po prostu klif. Spada rzeka, zobaczcie. Widać to? Widać. No i płynę pod górę, płynę. Nie zauważyłem tego, bo pod światło płynąłem. I nagle słyszę takie dup i ponton się zatrzymał. No, było bardzo fajne to. A z tyłu, czekajcie, z tyłu. No, Sandomierz. To jest most kolejowy tuż przed Sandomierzem. Tam w tle gdzieś widać komin, nie wiem, czy go widać. Eee, tutaj na ekranie. To jest huta szkła. Kiedyś to była huta szkła, a dzisiaj to jest też huta szkła, ale już jakiś Pilkington czy coś takiego. Nie Polska, sprzedali to. Płynie się ciężko. Czasami na piątym biegu praktycznie jakbym stał w miejscu. Ale nadzieję mam wielką, że dopłynę. Dopłynę, bo piwa bym się napił. Jest gorąco. Dobra, płynę dalej. Zamykam, bo ponton ucieknie.
Trochę buja za tym statkiem, ale nie szkodzi. To chyba najbliższy statek. Właściwie pierwszy statek, który można zobaczyć. Stateczek. Tak. Na Solinie i następne tutaj dopiero. Trochę mi się wierzyć nie chce, ale się udało. Zobaczcie. Dopłynąłem do Sandomierza. Naprawdę. Pływam teraz do portu, na pewno tam będzie niefajnie. Ale będzie można chyba zostawić ponton i pójść po coś do picia. To co, wyprawa zakończona. Sukcesem. No dobra. No dobra, wylądowałem w Sandomierzu. Za mną jest zamek, w którym kiedyś mieszkały moje ciotki. Podobno karmiły Iwaszkiewicza i Wojtyłę. Udało się. Aha. Sandomierz. Jestem bardzo zadowolony. Świetna podróż.